Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj wymiana tłumików. Nabrałem mocy urzędowej, więc no trzeba je wymienić z tych mocno skorodowanych na nowe. Mamy dwa tłumiki końcowe, tłumik środkowy, no i rura, która biegnie pod samochodem. Więc w dłoń szlifierka i działa. Układ wydechowy wygląda w ten sposób. Tutaj wszelkie połączenia są bardzo, bardzo skorodowane. Dlatego stąd moje powiedzenie, że szlifierka i do przodu. Tak wygląda tutaj ta rura. Tłumik środkowy i tam pierwszy widzimy DPF. Tutaj widzimy właśnie tłumik środkowy, tamte łączenie i DPF. Jak widzimy, to jest u mnie bardzo, ale to bardzo wszystko skorodowane. Te wieszaki mamy. Tu jak widzimy już są dziury, które się pod palcem nawet dają tutaj. Na szwie już też się rozchodzi. No dobra, czyli co? Szlifierka i jedziemy z tematem. Nakrętki, jak widzimy, tutaj nie istnieją w ogóle. Dlatego no, trzeba je tu przeciąć.
No cóż, no montaż nie wyszedł. Nie wyszło nagranie. Tu mamy cały założony nowy. No ale trudno, no nic nie poradzę. Rozkręcać też no nie będę, żeby wam to pokazywać z powrotem. Tak to wygląda. Ogólnie nie no, tłumiki ładnie wyszły. Taką pastą temperaturową tu jest jeszcze dodatkowo doszczelnione. Wieszaki zostały oryginalne, stare, ponieważ no są bez porównania lepsze. Dużym problemem okazało się wyjęcie tych śrub, ponieważ one są takie jak szpilki w autach właśnie takich suwach terenowych, gdzie nie mamy śrub, tylko są szpilki. I one są wbijane na taki frez jakby. I w tej części tutaj, czyli tu gdzie DPF, po prostu one tak wchodzą. I żeby się nie obracały, właśnie to trzyma je ten frez. No i jest problem z ich wyjęciem. Dlatego tutaj zostało to nacięte. Po to, żeby po prostu się zrobił ten luz pomiędzy i można było to wybić. No, z tej strony też tak to wygląda. Proszę.
Tutaj wezmę, prysnę taką farbą, tu gdzie są tłumiki skaleczone, to nie będzie rdzewiało. Tam mamy jeden wieszak, tutaj drugi na tej rurze i po dwa na końcowych tłumikach. I w ten sposób, jak widzimy, tutaj też jest takie niedomalowane, więc taką farbą tutaj wszędzie możemy na spokojnie pomalować. O, tutaj obbity był. To po prostu nawet zwiększy estetykę i trwałość tych tłumików. I tak to, moi drodzy, wygląda po uruchomieniu silnika, kiedy to się wszystko nagrzeje, ta farba się utwardzi. Tak wyglądają stare tłumiki, które są powyciągane. Poprzycinałem to, żebym miał łatwiej po prostu chociażby nawet to wyrzucić. Tłumiki końcowe są jeszcze nie takie złe, ale już też wszelkie mocowania to jest wszystko pokorodowane. I one chyba już w środku też są wypierdziane, bo naprawdę na tych nowych jest dużo, dużo ciszej. Końcówki są ok. Zostawię sobie może tam. Zobaczę, jak te nowe będą z trwałością. Jeżeli zardzewieją, to wspawam te końcówki, bo te są naprawdę w fajnym stanie. Co ciekawe, te tłumiki z tyłu mają maleńkie dziurki. Nie wiem, czy to zauważyliście, czy nie u siebie, którymi zlatuje woda. I z reguły właśnie z tych tłumników woda zlatuje tutaj z tyłu, a nie końcówkami.
O, tutaj sobie jadę teraz taką prędkością 80-90, taką podróżną. I jest naprawdę dużo ciszej na tych tłumikach nowych. Oto nawet taki asfalt gorszy. Słychać jest szum opon, a nie słychać jest naprawdę silnika. Fajnie to nawet to. O, że jestem bardzo zadowolony. No wyszło jak wyszło z tym filmikiem. Się po prostu coś tam zacięło i nagrał się sam dźwięk. No to bezużyteczne było. No ale możecie zobaczyć sobie, jak wygląda ogólnie i jak jest zamocowany w Captivie układ wydechowy. Dzięki bardzo za obejrzenie filmu i pozdrawiam Was. Cichy525.